Witam, witam, z tej strony Farmer FS oraz inne. W dzisiejszym odcineczku żniwa. Musimy się trochę spieszyć, ponieważ zaraz będzie grad spadać. Dać? Dobra. Dobra, więc dobra, tu u nas jest bizon przygotowany. Więc do niego wskakujemy. Odpalamy. Podnosimy header. Jezus drogi, kurde, naprawdę. Dobra, otwieramy ramkę naszą. Zamykamy stodołę. A Jezu, zapomniałem się 30 zabrać. O kurde. Dziwne, że nikt nie ukradł. A bo ja się skradłem sąsiadem. Się obudziłem wtedy domu, nie pamiętam. No co wszystko to czy zabrałem chyba. A skąd ona się wzięła, to tego nie wiem. Może zapomniałem po prostu zabrać coś. Pewnie zapomniałem. Ale 30 zostawię tam na razie na polu. Dziwne, że nikt nie ukradł, naprawdę dziwne. Bo to... A, w sumie ta okolica jest spokojna. I widzę, że tak... Widzę, że kurde, nikt nie ma pobytu na moim 30, więc jest dobrze. Pytanie, czy ja mam pokaz sieczki włączony, czy nie mam. R. Dobra. Teraz pytanie. Pytanie, czy mam włączony pokaz sieczki, czy nie. Tyle mam. Dobra, lecimy. Lecimy z tym muceniem. Ty mi się założę trochę, że rzepak mucę. To nie rzepak. Zdawało mi się po prostu. Pyk. Dobra, jak tam obroty? Dobre obroty. Dobra, jedziemy. Ojej. Chyba zapomniałem zostawić grafiki na niską. Ale to już w dupie. A filmik nawet dobrze się nagrywa. Oby się dobrze nagrywał. Mam taką nadzieję.
I tak tnie. Trochę dupa. Bezpieczny, spokojnie, ten diesel jest bezpieczny 100%. Ale w końcu będziecie mieli prasowanie bynajmniej tej słomy, a nie rzuci kurde rzepak. Rzepak, rzepak, rzepak. A jest coś to jęczmień. To, kurde. Nie chcę tam po soi. Jeska. Później się zabierze tą 30. Mam nadzieję, że nic nie okradli. Tak, światło są, silnik się odpali, więc nic mu nie okradli raczej. Chyba opryskiwacza coś okradli. Cyk. Dobra, opuszczamy. Jedziemy dalej. Cyk. Czekaj. A tak zostawmy. I tak mućmy. No, ale wszystko dobrze pracuje. Ten moja jeździ. To jest git. To jest po prostu gituwa. Cyk, cyk, cyk. W ogóle tak na filmiku to wygląda. Oj, tragicznie. A tak? A tak. Nie wiem. Może będzie dobrze wyglądało, a może niedobrze. Mam nadzieję, że dobrze chociaż wyjdzie ten filmik. Nagrywa w ogóle? Nagrywa się, dobra. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo ten diesel naprawdę jest głośny. Ale powinno mnie słychać. Raczej.
Dobra, zaraz i tak będzie pełny. W połowie pola. Nie zgaduj. Czekaj, to teraz X. I teraz szybko na gospel po 60. Spod przeskakuj. Dobra, 60. Tu jesteś 60. Wow, od razu na strzała, nawet się jeszcze nie rozruszał. A czekaj, mam pomysł. Mam pomysł. Czy to zadziała? Czy to zadziała na pewno? No, w sensie trochę. Na pewno się nie da. Dupa. Ojena. A dobra, już w dupie to miejmy. W płot wjechałem. Jezus Maria. Dobra. Podpinamy. I no i zawrotka, ja pierdzielę, jak tutaj się wymanewrować, kurde. Ja pierdolę, jak tutaj się wymanewrować. Głupio to mam. Dobra, się wymanewrowałem jakoś. Jezu, jaki mam burdel na tym gospie. Od kiedy, kurde? Od kiedy ja mam taki burdel? Jezus. Dobra, cyk. Skręcamy. 60 jedzie. Jedzie, jedzie, daje radę. Daje radę jakoś. Ale morda się drze. Dobra, cyk. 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 O kurde. Ale jadę dziko. Dziko ze mnie. Chociaż mogę się ustawić w stronę zebranego, a nie w stronę plonów. Że ja teraz kurde muszę specjalnie. Sypniasz? Czy nie? Czekaj. A ty co teraz? Och.
A bo oczywiście, że ja kurde nie mam ustawione. No teraz tu złapało. Jakie tu te przyczepy. To by się jeszcze wysypałoby się. Shift. Otwórz. Otwórz dach. Otwórz szybę. No i git. A jak to życie? Taki skin bardziej pasuje. Szybciej, szybciej. Nie mam czasu. <clears throat> Dobra. Wysypane. Wysypane. Jedziemy. Jedziemy. Dobra. Cyk. No i lecimy mucić dalej. A wystawiona, niech wystawiona rura będzie. Tak jak źle uruchomiłem. Teraz dobrze. Boże, jak to słońce mnie drażni, naprawdę. Przez okno. Żarty, kurde. 11 minut minęło. Myślałem, że więcej. Kurde, zapomniałem, że miałem żniwa zacząć od pola 50, a nie. No, a nie od tego 18 chyba. 18? Dziesiątka. Dobra, w dupie ten omijak. Pszenica jest chuja warta. Boże, jak się przypominają ci starzy, kurde, wiecznie tą, kurde, pszenicę siali, a kurde, żeby tu niezwykłego. Rzepak już jest bardziej niezwykły niż ta pszenica.
Jęczmień to tam jeszcze okej, za to dużo ziarn wypada z niego. A ta pszenica? Jakaś tam marnotrawna. O, jak trzęsie, naprawdę, trzęsie tym bizonem. Wiesz, to jest, kurde. Jezu, jaki omijak ja kurde zrobiłem, ja pierdolę. Ja pierdzielę. Kilka omijaków zostawiłem. Jezu. No tak, myślę. Ja jednego omijak sobie daruję, a drugiego to już nie daruję. Dobra, cyk. Cyk. Cyk, zawrotka. Aha, już nie daruję, nie daruję, nie daruję. Jeszcze popróbowałem. Nie daruję, nie daruję. Nie daruję. Ale trzeba jeszcze będzie pojechać na to gospo. Jezu, mi się za bardzo nie chce. Ale nie chcę się za bardzo tak pszenicy mucić, ale po prostu poświęcić trzeba ten czas, żeby ta seria w ogóle się kontynuowała. A nie, że kurde, jak w przypadku dziadka, że przerwałem. Bo niektóre serie to po prostu z dupy przerwałem. Jak szczerze mówiąc, na przykład tą Polską biedę, tak z dupy przerwałem. Cyk. O, teraz na chillu sypię. Jaki ja mam pomysł? Ja mam pomysł. Chodź, chodź, chodź tutaj trzydziestko. Tak ty, tak ty trzydziestko.
Cyk, jedziemy. Dobra, ten omijak daruję. Czy się go nie daruję? Tu pierwszą to. Dobra. Na kogo nakierowałeś? Dobra. Znaczy uruchomiony dobrze. Nie, nie, źle, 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 źle. Dobra, teraz jest dobrze. Może kiedyś? Nie. No tu te omijaki naprawdę nie dadzą spokoju. Naprawdę, apokalipsa. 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 Dobra, wyłączę mocenie. No trochę najadę na pole sąsiada. Lepiej mam jego soję wartościową. Rzepak już jest lepszy. I tak nie będzie pełny. Odpalony. To w drogę. Tylko najpierw. O, tu muszę już schować dziurę. A niech to niech będzie otwarty. Myślę, że nadgonię. Nadgonię. Myślę, że dadzą sobie radę. Myślę po prostu, że dadzą sobie radę.
Jadą wszyscy? Jadą. Tu trochę zwolnią. Nie, nie zwolnili. Nie będzie miał problemy? O, ładnie nawet wyjechał. Z gracją. Tu jest nasze gospo. Dobra. I to stop. Ciebie odfalowujemy. Nie no, co ja powiedziałem, to nie wiem. Ty wracasz na gospo. A ciebie tutaj postawimy. Dobra, zamykamy tę bramę.
Ty młody, ty chodzisz w ogóle na swojego Librusa?
Kurde. Kurde, do wycięcia. Dobra, zrobię na dwie części, bo mi się nie... Dobra, dupie poświęcać trzeba. Poświęcać trzeba siebie. No bo dobra, z wami się... Dobra. No niestety muszę nagrywać, ponieważ kurde... Jutro mnie nie będzie. Właśnie dzisiaj nagrywam, bo jutro mnie nie będzie. Będzie to wszystko zaplanowane. No my po prostu ten 1 na 2 żniwa. Ja się z wami żegnam, był fajny oraz inne. Do następnego odcinka, trzymajcie się, hej.